Hej. Nie wiem, jak zacząć.
No, ja jestem ciekawa, kiedy ty się zastanowisz nad tym, czego na przykład chce Hubert.
Odpierdol się.
Nie, ty się odpierdol.
Nie, nie porównuj mnie do mojego ojca.
Ja cię nie porównuję, ja tylko mówię, że w tym momencie to ty się zachowujesz zupełnie jak on.
A ty w tym momencie zachowujesz się zupełnie jak twoja matka. Ograniczasz Huberta na każdym kroku, tak jak ona ciebie.
Dobra, e, po pierwsze, to ja bardzo kocham moją matkę. Była świetną matką i ja nie wiem, gdzie ci się ujebało, że mnie ograniczała.
O. <laughs> Wiesz co, czasami jak, jak leżeliśmy w łóżku, to widziałem ją w tobie, to było obrzydliwe.
Ty jesteś obrzydliwym manipulatorem.
No tak. Świetna strategia rozwodowa. To teraz będziesz się wszystkim przedstawiała jako moja ofiara, tak?
No i dlatego musiałeś mnie zdradzać, tak?
Nie powinno cię boleć to, że z nią spałem, powinno cię boleć to, że się z nią śmiałem. I ja nic nie zrobiłem. Nic, bo ciebie kochałem. Nie chciałem cię stracić. Tylko ty chciałaś mieć od razu wszystko. Dom, ślub, małżeństwo, dziecko, już. Kurwa, ja się nie chciałem... Ja się nie, nie chciałem żenić.
Myślę, że ja będę musiała z tobą utrzymywać kontakt do końca życia, to aż mi się żygać chce.
Przecież ty jesteś pojebana, jesteś kurwa pojebana i wygrywasz w sądzie! Żeby cię nie było, żebyś wyparowała, żeby przyjechał po tobie samochód i gdyby tylko Hubert nie cierpiał z tego powodu, to modliłbym się o to, żebyś kurwa zniknęła, żebyś zginęła, rozumiesz to? Oh!